S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Standardowe szkolenie, wizyta, wizyta członka kolegium sędziów, tak można chyba powiedzieć, tak? Czy, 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 czy nie?
No, oczywiście, że tak. Kolegium sędziów, kolegium sędziowskie, P Z P N.
E, dobra, więc kolejna wizyta. Te wizyty z reguły się łączą z jakimiś zmianami w przepisach. Podejrzewam, że tak było też tym razem. No i czego te zmiany w głównej mierze w tym momencie dotyczą?
Przede wszystkim zmiany w przepisach miały miejsce w czerwcu. To była taka mała rewolucja i wiele zmian. Przez ostatnie pół roku szlifowaliśmy interpretację tychże przepisów, tychże zmian i dzisiaj spotkaliśmy się, żeby te konkluzje przedstawić piłkarzom, sztabowi szkoleniowemu, tak żeby wszystko było jasne, klarowne, żeby nasza współpraca na boisku przebiegała bez jakichś większych nieporozumień.
No i właśnie, i te, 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 te konkluzje, jakich stref, jakich obszarów one w tym momencie tutaj, na czym się skupialiście może tak podczas tego spotkania?
Dzisiaj przede wszystkim rozmawialiśmy o interpretacji gry ręką, o legalnym interweniowaniu w polu karnym, chociażby wślizgiem, kiedy to blokowanie nie jest sankcjonowane przez sędziów, a kiedy jest, o nienaturalności ułożenia rąk i tego, w jaki sposób zawodnicy mogą interweniować. Na to uczulałem, pokazywałem przykłady, pokazywałem klipy różnych zachowań zawodników, różnych interwencji i, i ku mojej, ku mojemu zadowoleniu byliśmy na tej samej stronie co zawodnicy, bo, bo dyskutowaliśmy, ja najpierw pytałem o ich interpretację i zazwyczaj ona pokrywała się z tym, co, co, e, jakie wytyczne, jaką konkluzję my przedstawiliśmy już jako strona szkoleniowa. Także zawodnicy, zawodnicy czują, w jaki sposób mogą grać, czują tą rękę, także jesteśmy zadowoleni z tego, że te zmiany w przepisach również odpowiadają środowisku piłkarskiemu. Rozmawialiśmy też o zachowaniach osób funkcyjnych w strefach technicznych, o tym, że od nowego sezonu, od tych zmian w przepisach mamy żółte, czerwone kartki i że zachowanie na stref, w strefach technicznych jest bardziej pod naszą obserwacją, pod lupą. Chcemy, żeby ten szacunek obowiązywał dwie strony, nie tylko w jedną, także będziemy nad tym pracować, całe środowisko, bo my czujemy się częścią środowiska piłkarskiego, tak żebyśmy mogli mówić tutaj o pewnym prestiżu, prestiżu sędziów, prestiżu trenerów, którzy uczestniczą w tym spektaklu, żebyśmy my w Ekstraklasie, a od tego musimy zacząć, dawali dobry przykład do tych niższych lig, bo przecież wszyscy na nas patrzą i to my mamy być tym przykładem.
No to jest też chyba o tyle istotne, że już w tym, w trakcie samego, samego spotkania znajomość tych wszystkich nowych rozwiązań, nowych, nowych jakby przepisów, interpretacji też no, ułatwi, chyba pozwoli też zachować więcej spokoju tak właśnie w tej strefie technicznej.
jak i już na samym boisku, bo wielokrotnie obserwujemy takie sytuacje, gdzie sędziowie podejmują decyzje, naradzają się chociażby z wozem, a, a wokół, wokół, wokół jest gęsto.
No bardzo cenne było to, że nasze spotkanie zaplanowane na określony czas trwało prawie dwa razy dłużej i to nie ze względu na to, że ja preferowałem gadulstwo, ale było bardzo dużo pytań i dyskusji ze strony zawodników. To najbardziej cieszy każdego wykładowcę, każdego prelegenta, więc tego typu spotkania na pewno są bardzo potrzebne nie tylko nam po to, żeby spotkać się z piłkarzami, ale widać, że piłkarze chcą takich spotkań i bardzo pozytywnie na to reagują, kiedy możemy podyskutować, kiedy mogą nawet zapytać o konkretną sytuację z poprzedniego meczu. To znaczy, że analizują, to znaczy, że myślą, to znaczy, że, że chcą bardziej zrozumieć, chcą też wiedzieć, w jaki sposób mogą grać, tak żeby nie było to sankcjonowane chociażby rzutem karnym. Mogą pracować nad tymi elementami podczas tygodniowych treningów. No i to jest bardzo pozytywne i, i z tym spotykam się we wszystkich klubach, w których mam okazję uczestniczyć bądź prowadzić szkolenia.
Godzinka, godzinne spotkanie z naszymi zawodnikami. Dziś troszeczkę chłopaki się mogli dowiedzieć na temat, na temat dyskryminacji, tak, spotkanie antydys-, a, a szkolenie antydyskryminacyjne. Na czym to polegało, jak to wyglądało, z jakim to spotkało się odbiorem, jeżeli chodzi o naszych zawodników?
Tak, mieliśmy za sobą spotkanie warsztatowe. Przez prawie dziewięćdziesiąt minut rozmawialiśmy o tym, czym jest dyskryminacja, jakie są jej rodzaje, jakie są w ogóle mechanizmy, skąd się bierze, od czego się zaczyna. Przeplataliśmy elementy wykładowe warsztatami i tu mam nadzieję i też widziałam, że to dbało o poziom energii. Robiliśmy ćwiczenie, które pokazywało nierówności w społeczeństwie. Zaczynamy wszyscy tak samo jako ludzie, a różne warunki pozwalają nam inaczej skończyć. Za nami efektywny czas. Mam nadzieję, że bardziej świadomie te osoby będą patrzeć na otaczający świat.
Czy to w jakiś sposób może im pomóc, nie wiem, w rozwijaniu swoich umiejętności, w takim funkcjonowaniu w tym środowisku piłkarskim, bo nie ma co, nie ma co się oszukiwać. To jest takie dosyć specyficzne środowisko, gdzie taka pozytywna szydera, jak to się często, często mówi, która no bardzo ma, myślę, cienką granicę, jeżeli chodzi o takie działania, działania i zachowania dyskryminacyjne, to jest bardzo cienka granica.
Mhm.
Czy to w jakiś sposób pomoże, ułatwi funkcjonowanie tym chłopakom?
Tak, od myślenia i od języka wszystko się zaczyna. Jeżeli tworzymy kulturę szydery, tak będzie się dalej rozwijało. Ja ich zachęcałam do tego, żeby bardziej świadomie patrzyli na świat, bo to, co możemy zmienić, to siebie i swoje podejście świata nie zmienimy innym sposobem, więc trzymam kciuki.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.